Zbliża się dwunasta. W samo południe dajcie głośniej i posłuchajmy razem faktów w R M F F M. Z nami Ewa Kwaśny. Zaczynamy.
Pasażerowie, którzy podróżowali autokarem z sześćdziesięciosześcioletnim mężczyzną, u którego potwierdzono koronawirusa, zostaną przebadani. W Holandii jest pierwszy przypadek śmiertelny po zarażeniu koronawirusem. Za chwilę też o poznańskich pseudokibicach, którzy zostaną ukarani za skandal podczas spotkania Lecha z Lechią Gdańsk. A w cyklu Twój weekend w faktach R M F F M kinowe premiery. Wszyscy pasażerowie autokaru, którym podróżował sześćdziesięciosześcioletni mężczyzna zakażony koronawirusem, zostali poddani badaniu na obecność wirusa. Pierwsze wyniki kilku osób są ujemne. Do tej pory minister zdrowia i główny inspektor sanitarny oraz wirusolodzy podkreślali, że badania u osób bez objawów choroby są bezcelowe. Na linii nasz dziennikarz Mariusz Piekarski.
Tak jest. Witam.
Tak, Mariuszu, dlaczego zdecydowano się na badania osób z tego autobusu?
Z powodów społecznych, a nie medycznych, by spróbować uspokoić nastroje w miejscach, gdzie kwarantannie poddawane są osoby z autokaru. To działanie ponadstandardowe, przyznają w Ministerstwie Zdrowia. To pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce. Chcieliśmy ostudzić nastroje, mówią. Choć z medycznego punktu widzenia badanie osób, które nie mają objawów, jest bez sensu, bo wtedy jeszcze nie można wykryć wirusa, mówi wirusolog profesor Włodzimierz Gut.
Robienie badania u osoby, która nie rozwinęła jeszcze zespołu, gdzie nie ma wirusa, on jest w środku, nie ma, ale go nie ma w takiej ilości, żebym wykrył, ja wtedy fałszywie piszę, że on jest zdrowy.
I to jest właśnie ryzyko takich przedwczesnych testów, bo można zwolnić z kwarantanny osoby, które dopiero potem zaczną zarażać innych. Resort Zdrowia zapewnia, że osoby z autobusu mimo ujemnego wyniku testu nie zostaną zwolnione z kwarantanny. Na razie wynik ujemny ma siedmiu z czterdziestu siedmiu pasażerów.
osiemdziesięciosześcioletni mężczyzna zakażony koronawirusem zmarł w szpitalu w Rotterdamie. To pierwszy śmiertelny przypadek w Holandii. Dwaj kolejni pacjenci zmarli natomiast w Hiszpanii. Tam liczba ofiar koronawirusa wzrosła do pięciu. Przypadek zachorowania potwierdzono z kolei u jednej osoby w Watykanie. Nie ulegać panice, ale zachować czujność, apelują lekarze. Jak chronić się przed koronawirusem? Wszystkie ważne informacje mamy na portalu Twoje Zdrowie R M F dwadzieścia cztery kropka P L. W studiu Marcin Czarnobilski z tego portalu. Witamy Cię.
Dzień dobry.
Marcinie, w sieci można znaleźć coraz więcej fake newsów na temat wirusa.
Czy stosowanie płynu do płukania ust może ochronić przed zakażeniem? Czy choroba wywołana koronawirusem może przenieść na dziecko kobieta w ciąży? Wyjaśniamy, co jest faktem, a co mitem.
I nieustannie przypominamy o podstawowych zasadach higieny.
Tak, choćby o tym, że liczy się nie tylko to, jak długo myjemy ręce. Zobaczcie na filmie nagranym przez pielęgniarkę epidemiologiczną, których okolic dłoni nie można pominąć podczas mycia.
Powtórzmy jeszcze adres Twoje Zdrowie R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Trzej poznańscy kibole zostaną ukarani za skandal podczas spotkania Lecha z Lechią Gdańsk. Wielkopolska policja zatrzymała osoby, które ukradły oprawę przygotowaną przez kibiców Lechii, a później spaliły ją w czasie meczu. Doszło do tego dwudziestego trzeciego lutego. W studiu teraz Paweł Pawłowski z redakcji sportowej R M F F M.
Na miejscu.
Pawle, jakie zarzuty usłyszeli zatrzymani?
Chodzi o prowokowanie kibiców drużyny przeciwnej do działań zagrażających bezpieczeństwu imprezy. Grozi im za to kara grzywny lub ograniczenie wolności. Dwaj kibole to ci, którzy ukradli element oprawy. Trzeci to tak zwany gniazdowy z kotła, który prowadził doping. Wobec nich zastosowano dozór policyjny i poręczenie majątkowe. Sprawcy dostali też zakaz wejścia na imprezy masowe. Oprócz tego policja ustala też tożsamość kiboli z Gdańska, którzy odpalali na meczu race, około stu pięćdziesięciu rac, no a później rzucali tymi racami na murawę i w stronę sektora kibiców gospodarzy.
Fakty R M F polecają.
W naszym cyklu Twój Weekend w Faktach R M F F M teraz kinowe premiery. Z nami ponownie Katarzyna Sobiechowska-Szuchta z redakcji kulturalnej.
Witam ponownie.
Kasiu, który z nowych filmów warto zobaczyć?
Dziś wybrałam dwie propozycje. Cóż za piękny dzień. To i tytuł filmu, i tytuł programu dobrze znanego Amerykanom. Jego gospodarzem przez trzydzieści lat ponad był Fred Rogers. Gra go nominowany za tę rolę do Oscara Tom Hanks. I to jest bardzo pokrzepiająca opowieść i o dobroci, i o zrozumieniu. Drugi tytuł to Hejter, film Jana Komasy o bardzo różnych odcieniach zła.
O tym, jak się bardzo nie potrafią różne środowiska porozumieć i co z tego wynika.
To w dużym skrócie oczywiście, ale zapewniam, że po seansie długo będziecie o tym filmie dyskutować.
Dziękujemy, Kasiu, za tę informację. A w Faktach za godzinę?
Połączenie spektaklu, widowiska multimedialnego, koncertu i czytania performatywnego.
I to wszystko na je-, na jednej scenie, gdzie odpowiedź o trzynastej w kolejnej odsłonie piątkowego cyklu Twój Weekend w Faktach R M F F M.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.